Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. To jest ostatni vlog przed vlogmasem, tak mi się przynajmniej wydaje. Raczej nie będę już miał więcej czasu, żeby coś dla was nagrać. Jestem w totalnym niedoczasie, zobaczcie, co tutaj się wszędzie dzieje. Jest niesamowity brud, bałagan. To nie wygląda jak moje mieszkanie. Naprawdę ostatnie dni są bardzo ciężkie, bardzo intensywne. Ja nie wiem, czy wy sobie zdajecie sprawę, ile to jest pracy przed tym wszystkim, a jeszcze mając no, takie plany, jakie my mamy, to już jest naprawdę grubo. Ja nie przedłużam, biorę się za robotę, posprzątam tutaj troszeczkę, żeby jakkolwiek to wyglądało, ponieważ Przemysław jak wróci do domu z firmy, to mnie po prostu powiesi za jajka, a na to pozwolić nie mogę, ponieważ jeszcze mam trochę do zrobienia na tym świecie, także uciekam szybko, biorę się za sprzątanie i jedziemy później na miasto.
Hey there, buddy. It's just me again. Came into my mind last night, so I'm just checking in. It's been far too long now since I last saw you, my friend. So happy Christmas from me to you. Hey there, buddy.
Kochani, ja już jestem na miejscu, przyjechałem właśnie do Flora Point. To jest chyba moje ulubione miejsce w Warszawie, najbardziej świąteczne. Muszę się troszeczkę tak okutać, bo może być tam trochę zimno. Zaraz wam pokażę to cudowne miejsce. Ja zamiast skupić się na was i patrzeć tutaj do was, patrzyłem na podgląd, ponieważ coś mi nie ostrzy dalej w tym aparacie, ale to nie jest istotne. Ja już teraz czuję magię świąt. Smutno mi jest troszeczkę, że jestem tutaj sam, ponieważ ani Przemysław, ani Aneta, ani moja mama nie mogli tutaj ze mną przyjechać, także zabieram was na taką naszą randeczkę. Pójdziemy, pokażę wam, jak to wszystko tutaj wygląda. Naprawdę polecam wam odwiedzić to miejsce, jeżeli jesteście z okolic Warszawy, albo gdzieś tutaj mieszkacie, albo w Warszawie będziecie. Wawer, ulica Mrówcza 212, Flora Point. Naprawdę będzie tutaj magia. Zobaczcie, już na samym wejściu witają nas szampany. Tego w zeszłym roku tutaj nie było. Mamy tutaj jeden bar. Tutaj jest taka część na różowo, drugi bar. No powiedzcie mi sami, czy tu nie jest magicznie wyjątkowo. To jest taka świąteczna kraina, do której bardzo przyjemnie i z ogromną chęcią was dzisiaj zabieram.
Ciężko będzie mi tutaj robić przebitki, więc będę pokazywał wam w ten sposób. Jestem, jak wspominałem, sam, więc ten film będzie troszeczkę inny od pozostałych. Zrobimy sobie taki przegląd świątecznych ozdób właśnie w tym miejscu.
Hey there, buddy. It's just me again. Came into my mind last night, so I'm just checking in. It's been far too long now since I last saw you, my friend. So happy Christmas from me to you.
Zobaczcie tego niedźwiedzia, no mieć takiego w salonie albo gdzieś w domu, no po prostu coś pięknego.
Hey there, buddy. It's just me again. I wonder what you're doing now. And if you're listening, I just wish there was some way things could have been different. But happy Christmas from me to you.
To się nie dzieje, kochani, jestem w kuchni i będę za moment przygotowywał pierwszy w życiu posiłek, danie. Ugotuję pierwszy raz w życiu coś dla mojego Przemysława. On wczoraj i dzisiaj bardzo długo pracował i pracuje w dalszym ciągu i stwierdziłem, że przygotuję dla niego spaghetti. Ostatnio jak to spaghetti tutaj szykował, wziąłem sobie kartkę, długopis i powiedziałem mu, że zanotuję sobie kilka rzeczy w razie jak kiedyś by wyjechał i potrzebowałbym coś na szybko zrobić. I stwierdziłem, że zrobię dla niego niespodziankę i przygotuję to spaghetti. Mam tutaj już przygotowany ten przepis, nazwijmy to tak. Będzie to spaghetti z 700 gramów mięsa.
No mięsa takiego, jakie kupujemy zawsze, jakie mam w lodówce. I mam tutaj napisane tak: jedna cebula, jeden ząbek czosnku, posiekać drobno, rozgrzewam patelnię na 8 lub 9 i wkładam mięso i ciut oliwy z oliwek. I od razu też wrzucam cebulę i czosnek na patelnię. 2,5 łyżeczki wegety, jedna łyżeczka papryki ostrej, 2 łyżeczki papryki łagodnej, 3-4 łyżeczki papryki wędzonej, 2 łyżeczki pietruszki, 2 łyżeczki lubczyku, 2 bazylii, 7 przekręceń pieprzu. A, wiem, dobra, 7 przekręceń pieprzu, 4 przekręcenia soli i rozdrobić mięso. Dobra, pamiętam, on to tak siekał jakby tak. Później troszkę zwiększyć temperaturę i też wodę na makaron od razu wstawić. Posolić 1,5 łyżeczki soli. Może trochę parować, więc trzeba włączyć okap. Dobra, włączymy zaraz okap. Jak mięso trochę się przysmaży, dolać odrobinę wody. Ok. I tak gotować około 10-15 minut i mieszać. Na patelni gotować dotąd, aż się ugotuje. O, to brzmi jak taki rozsądny plan. Gotować do tego momentu, aż wszystko będzie ugotowane. To jest myśl i to jest plan na dzień dzisiejszy. Kochani, trzymajcie za mnie kciuki. Przyrzekam wam na wszystko. Pierwszy raz w życiu będę gotował, nie podgrzewał, nie coś tam makaron wstawiał, tylko będę gotował obiad. Czy wy to czaicie? Dla mnie to jest coś niesamowitego. Ja wiem, że zaraz tutaj pojawi się hejt i jakieś przemądrzałe osoby będą pisały mi, że jestem nienormalny, odklejony i tak dalej. Oczywiście jestem i w wieku prawie 30 lat pierwszy raz gotuję obiad. Boże, a to kto? A co ty tu robisz?
Jak to? Pisałem, że wracam do domu.
Przemysław, ty nie możesz wejść.
Co robisz?
Przecież miałeś wrócić późno.
No to jest 17:41.
Zobacz, jaki tu jest burdel.
No.
Przemysław, ja ci niespodziankę znowu chciałem zrobić i znowu mi nie wyszło.
Jaką?
Zacząłem gotować spaghetti.
Jak zacząłeś? Nawet tutaj nie czuć jeszcze, że coś jest gotowane.
No bo szukałem cebuli i tego, czosnku ząbka.
Aha, a w lodówce sprawdzałeś?
No sprawdzałem, już wyszykowałem. Zaraz ci pokażę, tak. Kochani, teraz nie patrzcie na ten bałagan tu wszędzie. Wszystko mam już naszykowane, a ten mi przylazł. Ja nie wiem, co teraz. Przemysław, ja i tak muszę to teraz zrobić.
No to teraz będziesz robić. Ja się zastanawiam, dlaczego ty mi nie odpisujesz na wiadomości w takim razie. A jakbym leżał, nie wiem, potrącony przez jakiś samochód na pasach, nie mógłbym się dodzwonić, potrzebowałbym dawcy na przykład jakiegoś organu.
Pomocy to ja potrzebuję, Przemysław, ja przy pierwszym kroku już sobie nie radzę. Powiedz mi, czy ty widzisz, co się tutaj dzieje?
Ja chyba jednak wrócę do tego biura.
Tu wszędzie jest. No nie zdążyłem nic. Cały czas ktoś do mnie dzwoni, cały czas ktoś ode mnie chce. Byłem we Flora Point, byłem wszędzie i nic nie zrobiłem.
To znaczy, cały czas ktoś czegoś od ciebie chce.
Mam pomysł! Przywitaj się z naszymi widzami!
<laughs> No.
A to takie nieme powitanie?
No.
Przemysław, ja tu mam energię, a ty co?
Ja jestem załamany tym, co się tutaj dzieje dookoła.
Ja może tak delikatnie pokażę, co tu wszędzie jest, ale Przemysław, nie martw się. Jest godzina 17:42. Ogarniemy wszystko, ogarniemy życie. Dlaczego się ze mną nie przywitałeś? No i tak to właśnie jest. Przyszedł do domu z pracy i wyrzucił mnie już z kuchni. Przemysław, ja się tutaj zadomowiłem.
Wiesz co, bo tak mi się po prostu, nie ujmując oczywiście twojemu talentowi kulinarnemu, tego akurat nie kwestionuję w żadnej sprawie, ale jakbyś się zabrał za robienie tego obiadu, to byśmy go do jutra nie zjedli.
Do rzeczy. No bo miałeś być tak jak wczoraj, czyli około 19:00. Wyrobiłbym się w półtorej godziny. Pierwszy raz w życiu chciałem zrobić obiad, zrobić coś dla ciebie.
Ale nie, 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 to już któryś raz. Ostatnio też kiedyś mi chciałeś zrobić jakąś taką niespodziankę.
No tak, ty po prostu to wyczuwasz i po prostu wszystkie moje plany.
Bo ja chyba czuję we krwi, po prostu w powietrzu, w zapachu kataklizm, który może się wydarzyć, dlatego ja mam...
Boisz się o dom. A naprawdę, tak się nakręciłem, byłem taki podekscytowany, podjarany i co, i dupa.
No, przynajmniej będzie pyszny obiad. No, oczywiście z twoich rąk też był pyszny, ale będzie dzisiaj.
No ale nie mogę ja tego zrobić.
Wiesz co, ty może ogarnij troszkę tutaj całą resztę, co się...
Ty mi nie mów, co ja mam robić, ty mi nie mów, jak ja mam żyć, Przemysław. Co to ma w ogóle znaczyć? Wróciłeś i się pałętasz tutaj mi po włościach.
Ja chyba muszę złożyć reklamację do twoich rodziców, bo dostałem jakiś wadliwy produkt, który jeszcze tutaj mi pyskuje na dodatek.
No.
No.
Ty powinieneś mi podziękować za niespodziankę.
Bardzo ładna niespodzianka, dziękuję bardzo, brakuje mi słów. Nie poddajesz się, jak ci idzie?
Nie, idź na górę. Proszę iść na górę.
Nie no, tutaj muszę skontrolować, pokaż jak tam ci... No pachnie, powiem ci, że no.
Pachnie bardzo ładnie, tylko strasznie tutaj dymi.
No słuchaj, no gotuje się. Pokazywałeś swoją recepturkę?
Nie, nie pokazuj, bo tu są bazgroły. Ja tak nie... Ja piszę bardzo ładnie.
Wow, aż się zahaczyłem tutaj.
Ja piszę bardzo ładnie, co teraz? Teraz koncentrat z pomidorów.
Jeszcze nie.
No ale jak się zagotuje?
No jak się zagotuje i nie koncentrat, tylko mamy jeszcze od twojej babci przetworzone takie pomidorki z pomidorów, które przywieźliśmy, w sensie ja przywiozłem ostatnio ze Szczecina od moich rodziców, więc zobacz jaka to jest po prostu symbioza.
Współpraca.
Hey there, buddy. It's just me again.
Came into my mind last night, so I'm just checking in. It's been far too long now since I last saw you, my friend. So happy Christmas from me to you. Hey there, buddy. It's just me again. I wonder what you're doing now. And if
No i kochani, zobaczcie, tak oto wygląda efekt końcowy obiadu, który przygotował dla mnie mój ukochany Patrycjusz, także dziękuję bardzo.
Przemysław, ty mnie nawet nie denerwuj, ja ciebie proszę.
A czym mam cię nie denerwować?
No bo ja byłem taki zadowolony, miałem takie plany, a tu nic z tego nie wyszło jeszcze.
No jak to nic z tego nie wyszło? Zobacz, jakie pyszne danie przygotowałeś. Ja jestem z ciebie bardzo dumny, że...
Nie, kochani, to jest nieprawda. Oczywiście wy doskonale wiecie, że Przemysław to zrobił, a nie ja.
Ale powiem ci, że ostatnio jak podawałem ci przepis, który wymyślałem po prostu na miejscu z składnikami, które trzeba dodać, bo zawsze to po prostu robię
Pyszka, to z mojego przepisu.
na oko, tak, to jest właśnie twój przepis, więc wyszłoby ci dokładnie takie samo.
Przemysław się już kąpie, ja teraz przyszedłem do garderoby po piżamki. Chcemy dzisiaj sobie odpocząć, obejrzeć jakiś świąteczny film, nakręcić się tak już vlogmasowo. Kochani, bardzo wam serdecznie dziękuję za to, że jesteście tutaj z nami, że tworzycie ten cudowny kanał. To jest ostatni film przed vlogmasem. Chcę wam podziękować za prawie już 2 lata fantastycznej współpracy, za to, że jesteście moimi kolegami, koleżankami, przyjaciółmi. Kawał serca wszyscy w ten kanał wkładamy. To jest dla mnie niesamowite, że mam was tutaj aż tyle. Chcę was też prosić jeszcze o to, żebyście dali mi znać, dali nam znać, ponieważ ten kanał robimy z myślą o was, o której chcecie, abyśmy publikowali dla was filmiki świąteczne. Czy chcecie, żeby vlogmasy pojawiały się o 9 rano, o 12 w południe, a może o 16? Dajcie mi znać w komentarzu pod tym filmem. Ja na każdy komentarz oczywiście jak zawsze będę odpisywał. Mam nadzieję, że zasypiecie mnie lawiną po prostu wiadomości, komentarzy i zrobię taką sondę, o której godzinie rzeczywiście najlepiej te filmy będzie publikować. Także w waszych rękach decydujcie, o której chcecie filmiki. Ja też jeszcze dodam tylko tyle, że vlogmasy na pewno nie będą pojawiały się codziennie, z racji tego, że Przemysław ma swoją pracę, mamy oprócz nagrywania sporo innych zajętości. Będą te filmy pojawiały się co drugi, trzeci dzień maksymalnie. Także kochani, co, żegnam się z wami.
Już naprawdę mogę wam powiedzieć z ręką na sercu, że jestem gotowy na ten czas. To będzie po prostu magia. Ja nie mogę się doczekać, ponieważ to jest wymarzona forma, opcja i najlepszy plan, jaki mogłem sobie wymarzyć. Także mam nadzieję, że wam również się spodoba. I co? Widzimy się już 1 grudnia. Kochani, naprawdę będzie mi niesamowicie miło, jeżeli spędzicie ten świąteczny, magiczny czas, nasz rodzinny czas, że będziecie tutaj z nami i że spędzimy go wszyscy wspólnie. Naprawdę dzięki wielkie i do zobaczenia. Pa!